Pójdziemy na bruk, na ulicę.
Czy to normalne, że sprzedaje się kamienicę z mieszkańcami?
Znaczy, że kamienica się sprzedaje, to tak, ale nie z mieszkańcami. No bez przesady, przecież tu mieszkają dzieci, o proszę bardzo, za panem stoją małe dzieci. W każdym praktycznie mieszkaniu są małe dzieci. Więc no tak, dlatego mówię, że w każdym mieszkaniu praktycznie są małe dzieci.
Pani mieszka z dziećmi, bała się pani, że pójdzie pani na bruk, na ulicę?
Naturalnie. Znaczy ja w chwili, kiedy dostawałam to mieszkanie, to dowiadywałam się, to nie było żadnych roszczeń i miałam mieszkać spokojnie, tak? A później się okazało, że znalazł się właściciel, później, że zostaliśmy sprzedani, tak?
Ile pani mieszka lat?
24. W sierpniu będzie. I normalnie odprowadzamy cały czas do administracji. No tak.
Całe życie.
I wcześniej nigdy się nie zgłaszał żaden spadkobierca.
Absolutnie, nic nie było. Dopiero teraz ile? 2-3 lata temu, tak wyszło.
Jak metro powstało, o, jak metro powstało, to wszystko zaczęło się dziać. Dokładnie.
Jak zaczęli wymieniać adresy, to pół Pragi.
No.
Właściciele, jednego dnia.
Gronkiewicz strasznie. Ciągle na nią głosowałam, ale tak się zawiodłam. Nie chcę nawet na tą kobietę patrzeć.
Śledztwo prowadzone jest w sprawie doprowadzenia do niekorzystnego rozporządzenia mieniem dwóch starszych, nieporadnych kobiet w związku z zawarciem przez nie umowy sprzedaży praw i roszczeń do nieruchomości położonej w Warszawie przy ulicy Stalowej 25, objętej tzw. dekretem Bieruta. W tym przypadku chodzi o wprowadzenie w błąd pokrzywdzonych co do zamiaru wywiązania się z umowy, a także co do rzeczywistej wartości nieruchomości, transakcji rażąco niewspółmiernej, jeśli chodzi o wzajemne świadczenia stron, z rażącym pokrzywdzeniem strony słabszej ekonomicznie.
Dwie kobiety przychodziły, że są z właścicielkami, że kupują, to jest ich mienie, że sprzedają to innemu człowiekowi.
Kiedy one się pojawiły po raz pierwszy?
Podobno około rok temu.
Po 30 tysięcy wzięły i sprzedały tą kamienicę. Co za jakieś, ja nie wiem skąd one z kosmosu zleciały?
Wcześniej nikt ich tutaj nie widział.
Nikt ich nic nie widział, a tymczasem znalazła się wielka właścicielka i sprzedała jakiemuś deweloperowi. Bo to są tylko deweloperzy rządzą.
I prawnicy, no. Jeden prawnik.
To jest taka typowa sytuacja, z którą mamy do czynienia w Warszawie, czyli skupowanie roszczeń od prawdziwych spadkobierców za ułamek wartości. A kamienica, która została zreprywatyzowana następnie na skutek skupienia tych roszczeń, no jest warta ponad 8 milionów złotych.
Nie jest dopuszczalne, by strona umowy mająca świadomość co do ogromnej wartości nieruchomości oferowała za tą nieruchomość drugiej stronie umowy kwotę 30 tysięcy złotych, czy też, jak w tym przypadku, ekwiwalent w postaci urządzenia mieszkania.
W samym akcie notarialnym wpisano 765 tysięcy jako wartość tej kamienicy, a wartość rynkowa tej nieruchomości idzie w kilka milionów złotych.
Ratusz warszawski powinien blokować takiego typu transakcje, no ale ratusz tego nie robi. No sami wiemy, że ratusz ochoczo oddawał te nieruchomości.
Mam nadzieję, że do tego nie doszło.
W wielu przypadkach dochodzi do udziału w ogóle notariuszy w tego typu procederze. Nazwiska pojawiają się te same osoby, w różnych zresztą konfiguracjach. Są nazwiska, które, no, są osoby, które skupywały roszczenia w wielu miejscach.
Bardzo często się zdarzało w Warszawie tak, że prawdziwi spadkobiercy byli blokowani, mówiono im, że nie odzyskają tego, że to jest w ogóle niemożliwe i radzono im, żeby sprzedali roszczenia, a potem w cudowny sposób te nieruchomości okazywały się jednak możliwe do zreprywatyzowania.
Nie mamy do kogo iść, bo rok temu tutaj taki komitet się zawiązał, było tu wtedy wiele, no dużo więcej osób niż w tej chwili, bo teraz w pracy ludzie dużo nieobecnych. Jeździli właśnie po targowych, po mecenasach, jeździli do Milanówka. No, chcieli tą sprawę jakoś rozwikłać i załatwić. No, radca prawny tam się jakieś tam, nie wiem, i w końcu wyszło z tego jak zwykle wielkie nic.
Nie ma żadnych właścicieli, bo właściciele zginęli w obozie w Oświęcimiu, nie mieli żadnych, to była Władysław, Anna Reich, tak? Żadnego, Irena i Władysław Reich, bezdzietne małżeństwo i raptem się okazuje, że jakiś ktoś na kolanie spisał jakiś testament.
Śledztwo prowadzone jest w sprawie doprowadzenia do niekorzystnego rozporządzenia mieniem tych właśnie dwóch kobiet, które, jak ustalono na tym etapie, mogły wejść w legalne posiadanie tych nieruchomości.
Te osoby, które zbywały, jako oszukane, same zgłosiły się do prokuratury, wskazując na to, że mamy do czynienia z nieprawidłowym podejściem, z oszustwem.
Przestępstwo oszustwa w stosunku do mienia znacznej wartości zagrożone jest karą pozbawienia wolności do 10 lat.
Powstanie komisja weryfikacyjna. Jest to komisja, która ma zbadać nieprawidłowości przy decyzjach zwrotowych na terenie miasta stołecznego Warszawy. I ta komisja, no mam nadzieję, że w maju już ruszy.
Co możemy tutaj gdybać? No, na razie właściciela nie ma, sprawa w sądzie, tak? O te roszczenia całe. Niech sprawdzają, czy rzeczywiście jest to jakiś przekręt, bo tak na pewno jest. No i zobaczymy, co dalej, bo co innego tu nie wymyślimy.